Witajcie. Dotar, dotarła dzisiaj przesyłka z eBaya. E, piec do topienia metali i jednocześnie ma być piec, e, czyli jak palenisko kowalskie. Dwa w jednym na propan butan, więc spróbujmy to najpierw otworzyć i zobaczyć, co jest w środku, jaka jest zawartość. Ma to być na dwanaście kilo miedzi, a coś koło trzech kilo aluminium. Zobaczmy, co mamy w kompleciku. A więc tak, na pewno widać, nie będę reklamował marki, instrukcja obsługi, więc zobaczmy, co dalej mamy. Mamy instrukcję, mamy dwa palniki, czyli na pewno nie ma pomyłki w zamówieniu, a przynajmniej w zamówieniu przeze mnie. Widać, że tu chyba laserowo wypalane. To raczej jest nierdzewka, z tego co widzę. No, wygląda na razie ciekawie. Tu mamy rączkę do pokrywy. Ogólnie to można było wyjąć całość. Tu są palniki. A właściwie dysze. No. By się tutaj... Tutaj mamy dekiel wypełniony wełną jakąś mineralną. O, nawet mamy pędzelek. Nie wiem do czego, ale niech będzie. Hmm, prawie jak kowalskie kleszcze. Reduktor i wąż, reduktor z regulacją. Bardzo ładnie. Ciąg dalszy. Widzę, że tutaj coś latało. Z tego co wiem, to jest to grafit. A zarówno nie grafit, ceramika grafitowana.
No. Najważniejsze, że całe. Poobijane trochę, widać, że to gliniane raczej, ceramiczne. Dobrze, postawimy sobie tutaj. Dalej mamy jakieś wypełniacze. Płytkę szamotową, żeby położyć na dnie pod tyglem. Coś tu jeszcze mamy. Aha. Tutaj mamy coś jak zaprawa szamotowa. Okej. I tu już jest. Oła, druga płyta szamotowa. Dobrze, że jej nie rozwaliłem. A. I tutaj jest banie garnuszek. Pieseczku, nie jesteś tu potrzebny, więc zmykaj. Sio, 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 sio. Więc tak wygląda garnuszek. Tygielek. W ten sposób jest jako o, piec do topienia metali. A w ten sposób, podkładając tą drugą cegiełkę, o, tu jest druga cegła szamotowa, płaska płyta, układając ją w ten sposób, o, mamy piecyk kowalski, czy jak to tam nazwać. Ja to spróbuję dzisiaj odpalić, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także widzimy się prawdopodobnie za chwilę. No dobra, piecyk jest złożony, podłączone jest. W komplecie przychodzi reduktor z regulatorem. No reduktor z regulacją. Są reduktory bez regulacji, są z regulacją, więc ten jest akurat z pokrętłem i z zegarem, z przewodem. I co? Spróbujmy to odpalić. Jak to się odezwie. Nie będę tam wkładał ręki. No całkiem ładnie. Okej.
No muszę przyznać, że dość to w miarę. Oj, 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 ciepełeczko jest, dobra. Nie będziemy tego wygrzewać za mocno. Gasimy drania, bo to przeokrutnie daje. Następny filmik. Spróbujemy to w takim razie coś utopić. Spróbujemy jakieś puszki po piwie albo kawałki aluminium. Zobaczymy. A tymczasem powodzenia.